Ile trwał najdłuższy foch na świecie? Czy ktoś to w ogóle zmierzył? Albo takie życie w poczuciu winy. Jak długo można to wytrzymać? Rok? Czy może kilkanaście lat? A co powiesz na ciągłe unikanie konfrontacji? Czy 20 lat to już rekord? Czy rozpamiętywanie porażki przez 10 lat to standard, czy już wyczyn? A zamartwianie się o swoją przyszłość przez 25 lat to dobry wynik? Na te pytania i podobne odpowiem w dzisiejszym odcinku dotyczącym emocjonalnego kijka w tyłku, nie tylko w biznesie. Zapraszam. Witam Cię w przestrzeni Menadżera z Sercem, podcaście, który przybliża podejście do zarządzania skupionym na sercu. W każdym odcinku zabieram Cię w transformującą podróż ku wolności emocjonalnej, nie tylko w sferze zawodowej. Pomagam menadżerom zrozumieć siebie, budować relacje z innymi i tworzyć wspierające miejsca pracy. Przygotuj się zatem, by przewodzić z sercem. Ja nazywam się Tatiana Galińska, jestem mentorką i trenerką. Uczę zarządzania sercem i łączę trudne emocje z biznesem. Tworzę ten podcast, bo wierzę, że nasze emocje to nie tylko nasze życie osobiste. Rozwijają się również w biznesie. Wiem, że emocje nie muszą być przeszkodą. Mogą i powinny być katalizatorem empatycznego zarządzania. Czy jesteś zatem gotów i gotowa, aby czuć się dobrze w biznesie? Zapraszam na kolejny odcinek. Marzy mi się taka emocjonalna księga rekordów Guinnessa. Zajrzałby człowiek i od razu wiedział, czy wszystko z nim w porządku. Mówię o tym w kontekście pytań, które postawiłam na początku tego odcinka. Masz wątpliwości, czy twój foch na Ankę nie trwa już zbyt długo? Bierzesz taką księgę i po chwili czytasz. Krystyna W. ze wsi Wólka Dolna obraziła się na swoją koleżankę w 1988. Skutecznie utrzymywała ten stan do kwietnia 2023. Tym samym ustanowiła rekord Polski w obrażaniu się na koleżankę. No i od razu lepiej, czujesz luz, myślisz sobie, jeszcze może z tydzień pociągnę i się po nie odzywam. A tak całkiem serio. Taką emocjonalną księgę rekordów Guinnessa obserwuję od 16 lat. Praca na żywym organizmie z drugim człowiekiem pokazała mi już tyle rekordów, że czasem wydaje mi się, że to się nie dzieje naprawdę. Ba, w ogóle sama ustanowiłam dużo takich rekordów, na przykład nie wiedząc i tkwiąc w roli ofiary latami. No, myślę sobie, że tutaj moglibyśmy się pościgać. Ale najgorsze jest to, że my sami to sobie robimy. Czy teraz będziemy mówić o biznesie, czy będziemy mówić o naszym życiu osobistym. To bardzo często, kiedy my żyjemy w słodkiej nieświadomości, to sobie tak pięknie cierpimy. No bo nikt nam nie powiedział, że możemy inaczej.
Kontakt i zarządzanie własnymi emocjami, nie wiem, czy się zgodzicie, to jest taki przedmiot, którego bardzo brakuje w naszej szkole. A przynajmniej w mojej takiego nie było. Szkoda. Chociaż obserwując edukację mojej córki, widzę, że nadal w szkole takich przedmiotów nie ma. Za to w szkole życia każdego dnia, w domu, rano, wieczorem, czy przychodząc do biura, przychodzi nam zdawać takie bardzo trudne egzaminy właśnie z tego przedmiotu. Z kontaktu z własnymi emocjami i z zarządzania tymi emocjami. No a jak to wygląda w rzeczywistości? No, wygląda to bardzo różnie. Każdy z nas radzi sobie jak umie. Raz lepiej, raz gorzej i nie bójmy się z tych słów, częściej jest to gorzej niż lepiej. Podczas warsztatów czy sesji, kiedy pracuję z jakąś osobą nad jej, nie wiem, powiedzmy ograniczającymi przekonaniami albo właśnie pracujemy z dotarciem do potrzeb, to czasami słyszę, kiedy byłby dobry moment? Chyba nigdy, a może teraz to jest ten moment. Kiedy i gdzie byłaś <laughs> 10 lat temu? Czemu nie stanęłaś na mojej drodze wtedy? Gdybym teraz wiedziała to, co mi tutaj mówisz, to, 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 to. No właśnie. Ale może 10 lat temu nie byłaś gotowa, żeby coś usłyszeć i coś z tym zrobić. Jakbyś umiała inaczej, to byś zrobiła. Zawsze to powtarzam. Nie biczuj się. Dobra wiadomość jest taka, że teraz możesz. Teraz jest momentem mocy. I właśnie dlatego napisałam książkę Bez kija w tyłku o trudnych emocjach w biznesie i w życiu, w którym rozpakowuję to bardzo dokładnie, opowiadając historię wielu, wielu moich klientów, na których to przykładach i case'ach pokazuję, jak to, co ciągniemy z dzieciństwa, to, co niezaopiekowane, to, co zakopane głęboko i tak wybija nam w naszym życiu biznesowym. Pytanie zatem się rodzi, czym jest ten kijek emocjonalny, który mamy wsadzony? Często zadają mi klienci pytanie, właściwie to o co chodzi z tym kijkiem w tyłku, czy mogłabyś coś powiedzieć więcej? No oczywiście, z przyjemnością. Po pierwsze, pojawia się kwestia świadomości, czyli świadomość posiadania takowego rozpoczyna nasz proces uzdrawiania. Ponieważ ten kijek w tyłku to taki rodzaj usztywnienia emocjonalnego i fizycznego. I jak go mamy, to czy my będziemy w biznesie, w środowisku biznesowym, czy w naszym życiu osobistym, nie ma znaczenia, działa tak samo, siedzi. To jest taki most i fasada zbudowana przed światem. To jest pewnego rodzaju nasza strategia na przetrwanie, też tak bym to nazwała. To jest rodzaj mechanizmu obronnego, który nam pomaga. No właśnie, i teraz rodzi się pytanie, a w czym on nam pomaga? Pomaga, by być kimś. Kimś to znaczy zgodnym z, uwaga, naszymi przekonaniami, programami i innymi samoograniczeniami.
Często też z tym, co zostało w nas wgrane jako powinności. No i by przetrwać w odcięciu od emocji, podlewając samo oszukiwanie się, wpadając w kolejne holizmy, by nie czuć, bo tak jest łatwiej. Właśnie po to nam jest ten kijek. Każdy z nas w życiu, pewnie wy również, miał tak zwane kamienie milowe. Ja takich kamieni milowych miałam kilka. Jednym z nich było bardzo przełomowe w moim życiu, a moje życie było w takiej formie przetrwalnikowej, w takim życiu ofiary, osadzeniu w roli ofiary. Był taki jeden dzień, kiedy po kilku sugestiach od dobrych ludzi, może to był dzień, a może to się zebrało w przeciągu tygodnia, wiem, że to było dosyć skumulowane. Po kilku sugestiach właśnie od dobrych ludzi zdałam sobie sprawę, <clears throat> że to o mnie, że to ja jestem tą osobą, która ten kij nosi. A on przyrósł do mnie już jak pancerz. I to jest kolejne też potwierdzenie tego, że jak tkwisz w mechanizmie, to nawet nie wiesz, że w nim tkwisz. Dlatego potrzebujemy solidnego, dobrego feedbacku od osób, które wiemy, że nam dobrze życzą, a nie będą raczej umniejszaczami czy krytykantami. No i wiecie pewnie, jak to jest. Takie sugestie są bardzo cenne, pod warunkiem, że my sami jesteśmy otwarci na poszukiwanie odpowiedzi w sobie. Że wchodzimy w taki stan ja dorosły i wiem, że ja tam mogę spojrzeć i że mogę u siebie pogrzebać i coś z tym zrobić. No i będę szczera, w tamtym momencie było mi bliżej raczej do alkoholiczki takiej na wyparciu, niż świadomej kobiety, która chciałaby zmiany. Dlatego to zabolało. I wcale te sugestie na początku do mnie nie docierały. Dlatego dzisiaj po latach wiem, że nie można nic na siłę i jeżeli ktoś nie jest jeszcze gotowy, bo ma jeszcze totalnie inny poziom świadomości, to ja go po prostu z tym zostawiam, bo wiem, że być może jeszcze potrzebuje jednej, drugiej, trzeciej sugestii, być może kolejnej szmaty po pysku, żeby się obudzić. Każdy ma swoją gotowość. Nic na siłę. Ale kiedy zaczęły do mnie docierać te sugestie, kiedy właśnie tą jedną, drugą, trzecią szmatę po pysku dostałam, przestałam się obrażać na to wszystko i przestałam się złościć na to wszystko i przestałam racjonalizować, to weszłam w ten stan, no dobra, to może to nie jest tak, że świat się pomylił, tylko czas pogrzebać u siebie. Tych informacji zwrotnych i sugestii dostawałam wiele, one przychodziły w różnych formach. Na przykład któregoś dnia moja serdeczna koleżanka rzuciła tak mimochodem. No nie bądź aż taka śmiertelnie poważna i nieskazitelna na tych swoich transmisjach live. Przecież możesz pokazać jakiś defekt, jakąś rysę. A ja wtedy sobie pomyślałam, co ona w ogóle pieprzy? Przecież jest zazdrosna i już.
I faktycznie, wiecie, z upływem czasu wiem, że wtedy, w tamtym czasie chorowałam na naprawdę mega ostrą formę perfekcjonizmu. Tylko jeszcze raz podkreślę, jak tkwisz w mechanizmie, to nie wiesz. Dlatego też od wielu lat, przynajmniej od dwóch bardzo regularnie prowadzę warsztaty dotyczące perfekcjonizmu. Pokazuję, jak bardzo możemy siedzieć w cierpieniu, jak bardzo ten kijek mamy wsadzony, kiedy jesteśmy perfekcjonistami. I pokazuję, jak rozróżnić ten zdrowy od niezdrowego, no i też jak z niego wyjść. Bo w tym temacie <laughs> jestem ekspertką, właściwie byłam. Kiedyś kolega z kolei rzucił mi taki kolega trener biznesu, tak po fachu kolega, mówi tak do mnie. Słuchaj, nie bądź taka zasadnicza, bo to przecież nie jest urząd skarbowy, tylko szkolenie. Czasem swobodna rozmowa, zabawne ćwiczenie, rzucenie jakiegoś żartu da dużo więcej niż trzymanie się sztywno ramy. Czasem warto podążyć za ludźmi, za procesem, za tym, co się zadziewa. No i takich sytuacji miałam dużo, ale żeby nie przedłużać i pójść do brzegu. Jak ja z tego wyszłam? Bo to, o czym wszystkim teraz ja Wam mówię, miało miejsce mniej więcej 15-16 lat temu. I to był proces. To jest tak, że ta przyrośnięta skorupa powoli puszczała. Oczywiście wiem dzisiaj, po tych wszystkich moich przejściach, że ten proces mógł trwać krócej, mógł być bardziej efektywny, ale ja też się uczyłam. Dzięki temu i dzięki tym wszystkim moim doświadczeniom, dzięki temu, że się nauczyłam, mogę też efektywnie pomagać moim klientom, bo wiem, że to jest proces i trwa i wiem też, co można przyspieszyć, jak można kogoś triggerować, żeby wyszedł z roli ofiary na przykład, w której siedzi, nie? Ale ja byłam na takim etapie, który też obserwują moich klientów, że ja byłam taka, że ja wolę dziubdziać i ja nie poproszę o pomoc i ja w ogóle nie pozwolę sobie pomóc. Ale na szczęście przyszedł ten krok milowy i przyszedł ten krok, kiedy poprosiłam o pomoc i zaczęłam pracować z moimi mentorkami. Wiecie, jak to jest, perfekcjonistka, takie dziecko DDA, które nie umie prosić o pomoc, no to nie przyzna się do porażki, a proszenie o pomoc jest przecież oznaką słabości, prawda? Co nie? Wtedy tak myślałam oczywiście. A myślę sobie, że dzisiaj ten, kto mnie zna, kto ze mną współpracował, kto bywa na moich szkoleniach, dobrze wie, że ja zawsze zaczynam od korzeni i od źródeł. Zawsze zaczynam od korzeni i od źródeł. I ze mną było dokładnie tak samo. Zaczęłam od genezy, czyli zaczęłam szukać odpowiedzi na pytanie, kto mi ten kijek wsadził, czyli dlaczego ja mam takie usztywnienie, dlaczego ja mam te mechanizmy obronne, dlaczego mam te maski, które ciągle zakładam. Dlaczego tak się w ogóle stało? Kiedy to się stało? I jak to wpłynęło na moje życie, czyli jak ja to, mówiąc w sposób uczony, zinternalizowałam, czyli jak wzięłam te prawdy o sobie, prawdy w cudzysłowie oczywiście, na siebie. No i co dały mi te odpowiedzi? Odpowiedzi przyniosły dużo, dużo ciekawych informacji dla mnie, które trzeba było w jakiś sposób obsłużyć, przetransformować.
żeby osiągnąć tą wolność emocjonalną. Więc przede wszystkim dowiedziałam się, że jestem DDA, czego nie wiedziałam. Miałam 30, powiedzmy 5 lat i dopiero wtedy zrozumiałam, że DDA to jest o mnie w ogóle, czyli że jestem dorosłą dzieckiem alkoholika i jako klasyczne DDA byłam odcięta od emocji i bardzo mocno tkwiłam w roli ofiary. Dopóki nie przerobiłam tego programu, to długo chodziłam z kijem w tyłku. I teraz objawy. Objawy, których bardzo często nie zauważałam i ich nie rozumiałam, bo jeszcze raz podkreślę, jak jesteś w mechanizmie, to nie wiesz, że w nim jesteś. To, co u mnie było. Posłuchaj, czy to zarezonuje z tobą, bo być może to jest o tobie, a być może nie, ale być może to jest o kimś, kto jest wokół ciebie. Moje objawy. Nadambicjonalność, perfekcjonizm, Zosia Samosia, ale taka brak umiejętności proszenia o pomoc, nieumiejętność przyznania się do błędu, wyśrubowane wysokie standardy w stosunku do siebie, głównie do siebie i czasami w stosunku do innych, ale głównie do siebie. Osądzanie i umniejszanie sobie. Najgorszym, najokrutniejszym sędzią byłam sama dla siebie. Brak szacunku do siebie i totalny, totalny brak stawiania granic. Najpierw sobie, a potem innym. Szantaż emocjonalny i foch, do którego się uciekałam. Obrażanie się, unikanie konfrontacji. Ja byłam mistrzynią zamiatania pod dywan, a ponieważ się tego nauczyłam i zaczęłam stawiać granice i zbudowałam swoją bardzo zdrową pewność siebie i wartość siebie, to też prowadzę warsztaty z tego tytułu, tak? Konfrontacja i inne trudne rozmowy w biznesie. Nadmierna hiperodpowiedzialność, no i brak wiary we własne pomysły, no że przecież inni wiedzą lepiej, czyli jakby też syndrom oszusta mi się mocno odpalił, nie? No ja to tam właściwie to niewiele. No i właściwie to, co chyba było takie na sam początek do odbudowania, to jest program Nie jestem wystarczająco dobra, nie jestem gotowa, nie jestem kreatywna, nie jestem godna, aby. To były grube tematy. No i z całym tym wachlarzem musiałam się zmierzyć. I kiedy 15 lat temu założyłam firmę, znaczy właściwie dzisiaj ta firma moja będzie kończyć w tym roku 18 urodziny. Ale jeszcze 15 lat temu, czyli kiedy ją założyłam i zaczęłam funkcjonować i ją prowadzić, to jeśli nie przepracowałabym tych wszystkich moich ogonów, jeżeli tych kotwic bym nie pozostawiała, nie byłabym tu, gdzie jestem, nie nagrywałabym tych podcastów, nie napisałabym książki, nie prowadziłabym przez całe lata szkoleń, a moja firma nie obchodziłaby 18 urodzin. I chcę Wam tylko powiedzieć jedno, że dopiero zrozumienie genezy budzi naszą świadomość, a wtedy można już rozpocząć swoją ścieżkę samorozwojową.
Czyli jeszcze raz podkreślę, świadomość rozpoczyna proces zmiany i naprawy. I tutaj nasuwa się taka analogia do sprzedaży. Można kogoś nauczyć 10 efektywnych technik zamykania sprzedaży. Ale jeśli ten ktoś jest przekonany, że sprzedaż to wciskanie, że to jest za drogie, że ja bym tego nie kupił, że żadna z tych technik nie zadziała. Żadnych. Dlaczego? Albo może podziałać powiedzmy przez tydzień, bo podświadomość i tak zrobi swoje. I właśnie potem moim kolejnym krokiem była intensywna praca z mentorami. Mocne skupienie się na tych wszystkich samoograniczających przekonań i głęboka praca z uwalnianiem emocji, znalezienie swoich braków, deficytów. Ale mogłam te rzeczy zrobić i zapełnić dopiero wtedy, kiedy zrozumiałam, dlaczego je mam, skąd one się wzięły. Dzisiaj wiem i powtarzam to też każdej osobie z boku, że właśnie jak jesteś w schemacie, to nie wiesz i bardzo często jeszcze nie wiemy, że mamy tak zwane blind spots, takie ślepe pola, ślepe punkty, tak jak lusterko w samochodzie nam teraz pokazuje, nie? Nowoczesne samochody już mają takie czerwone ostrzeganie, że tutaj jest ślepy punkt i tego nie zobaczymy w lusterku. I my u siebie mamy coś takiego. Sami możemy się naprawdę dokopać bardzo głęboko, ale pewnych rzeczy u siebie nie zauważymy. Dlatego tak istotna jest praca z kimś, kto jest z boku. Czy to będzie doradca, mentor, terapeuta, coach. Nieważne. To ma być lustro, które ci pokaże to, czego sami nie widzimy. Dlatego powstało takie powiedzenie, nie wiem, czy go znacie, mentors have mentors. Ja też mam swoich, kilku, stale się uczę. Jaki wniosek z tego dzisiejszego naszego spotkania? Po co ja o tym gadam? Gadam po to, żebyśmy zatrzymali się na chwilę i wychodząc z tego emocjonalnego pilota pomyśleli sobie, że może ja już nie potrzebuję kolejnych narzędzi. Może te narzędzia same się zaimplementują w łatwy sposób, kiedy ja sięgnę do moich korzeni. Bo ja wtedy zrozumiem, czemu ja tego nie robię, czemu na przykład nie stawiam granic, czemu strzelam focha, czemu jestem reaktywna w stosunku do jakichś tam zachowań, czemu piąty raz przyciągam szefową, która jest mobberką, czego ma mnie to nauczyć, jaka to jest lekcja dla mnie. Więc podsumowując, zrozumienie i kontakt z naszymi emocjami, zrozumienie i dotarcie do potrzeb tych niezaspokojonych, to droga do wolności, do takiej wolności emocjonalnej. Bo wtedy rodzi się w nas w naturalny sposób odwaga i zaufanie do siebie, do swoich pomysłów, do swoich decyzji. A przede wszystkim wchodzimy wtedy w szacunek do siebie. Z tym Was dzisiaj zostawiam, moi drodzy. Zapraszam Was do, jeżeli Was to zainspirowało, do mojej książki Bez kija w tyłku, dostępnej na mojej stronie internetowej tatianagalinska.pl, a jeśli ktoś woli e-booki, to na Empik Go jest e-book dostępny. A jeśli chcecie czegoś więcej, jeżeli chcecie pogrzebać w sobie, to jak zawsze w tej przestrzeni mojej programu mentoringowego Bez kija w tyłku, program dla kobiet, które utknęły, Można naprawdę dużo, dużo znaleźć o sobie i popracować ze sobą. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym spotkaniu. Cześć, Tatiana. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za wspólny czas. Jeśli jesteś menadżerem, który chce przewodzić w oparciu o empatię i autentyczność, to zapraszam Cię do innych przestrzeni. Moje publikacje znajdziesz na LinkedInie z hashtagiem Bez Kija w Tyłku. Możemy również spotkać się w moim programie mentoringowym dla kobiet, które utknęły w biznesie i w życiu i chcą ruszyć z miejsca bez czekania latami na efekty. Odwiedź moją stronę tatianagalinska.pl. Do zobaczenia w innych przestrzeniach.